Cześć moi drodzy, muszę wam moje zdjęcia pokazać kornwalijskiego aparatu, który, którym robiłem, bo fajnie robi zdjęcia. To co lubię w tym aparacie, to chyba, to chyba on światłomierz, ale na baterię. Działa bez baterii aparat. Już wam moje zdjęcia pokażę. Od początku do końca. To robiłem w Kornwalii, w domu. To w miejscowości Fowey. Oni wymawiają inaczej, ale ja wymawiam po swojemu. A tu mi nie wyszło, bo tu źle ostrość ustawiłem. Przysłonę trzeba większą ustawić. F osiem to takie minimum, najlepiej na F jedenaście. Czas miałem ustawiony jeden na sześćdziesiąt, a to z uwagi na cienie. Tutaj pewnie by nie było tych cieni, gdybym lampę błyskową użył, bo mam lampę błyskową. Miejscowość Fowey w Kornwalii. To nie jest takie całkiem ostre, bo skanowałem drukarką zdjęcie na komputerze, na komputer. Nie skanowałem negatywów, tylko zdjęcie, ale tak nie wyszło najgorzej. Pewnie byłoby ostrzejsze, gdybym użył wysokiej jakości skaner do negatywów, no ale nie mam, moi drodzy. Mam nadzieję, że się wam podobało.